Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Dragon88. Dzisiaj wyjątkowo chciałbym zaprosić was na wydarzenie na Twichu, czyli mojego pierwszego live streama, który odbędzie się dokładnie 9 lutego tego roku, oczywiście jutro o godzinie 18:00. Będzie mój to pierwszy livestream, więc mogą tutaj wystąpić oczywiście jakieś problemy ze strony technicznej, jeżeli chodzi o płynność gry czy grafikę, która będzie na Twitcha przesłana. Jednakże mam nadzieję, że to się wam spodoba. Prosiłbym o komentarze, zarówno te pozytywne, jak i negatywne na temat tego livestreama. Komentarze negatywne oczywiście będą też mile widziane z tej strony, ponieważ pozwolą mi poprawić jakość moich nagrywanych livestreamów. Więc widzimy się jutro o godzinie 18:00 na Twitchu. Tak jak mówiłem, link oczywiście do Twitcha będzie podany pod tym filmem. To by było na tyle. Żegnam się z wami już teraz. I jeszcze jedno. Jeżeli wystąpią oczywiście jakieś problemy przesunięcia godziny transmisji livestreama, oczywiście będę na bieżąco o wszystkich takich problemach informował. Będę wpisywał takie problemy oczywiście tutaj w komentarzu pod tym filmem. Więc widzimy się jutro o godzinie 18:00 na Twitchu. Zagramy w Diablo trójkę. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pa.